Basiu, czy na przykład teraz, jak twoja kariera e, tak się rozpędziła, Taniec z Gwiazdami, Szpital Świętej Anny, e, odezwał się na przykład ktoś z produkcji z Klanu i próbuje cię tam z powrotem zwerbować?
Nie, ale jak czasami obserwuję media, to widzę, że oni jeszcze ciągle mają nadzieję, tak myślę, mają nadzieję, że Elżbieta wróci. A dowodem na to jest no, sam, te, sama treść scenariusza. No nie wiem, czy mogę zdradzać, ale ona istnieje. Ona, nie za, ona zaginęła, potem się odnalazła. <gasps> Coś zdradzam, ale w każdym razie ciągle ta sytuacja jest w zawieszeniu. Wróci, nie wróci? Wróci, nie wróci. <laughs>
Czyli oglądać i czekać.
Nie oglądam. Nie oglądam od wielu, wielu lat. Ja w ogóle rzadko oglądam telewizję, więc um, nie dlatego, żeby się usprawiedliwiać, dlaczego nie oglądam Klanu, ale mm, nie wiem, już jakby wypłynęłam na inne wody i bar- jestem bardziej skupiona na tym, co jest tu i teraz, i na tym, co będzie, a propozycji mam jeszcze trochę, więc mm, obawiam się, że będę musiała dokonywać wyboru, <laughs> czego tak, tego problemu nie miałam wcześniej.
Czyli to była dobra decyzja, żeby wyjść z tej strefy komfortu i pożegnać się z serialem, w którym byłaś tak wiele lat.
To była najlepsza moja decyzja zawodowa w życiu. Może trochę za późno się zdecydowałam, ale jak widać nie, nie, może to właśnie ten czas.